Dzień dobry, kserokopiarka Sharp MX-2630. Odpalę ją. Tutaj ten dekielek zakrywający oczywiście jest. No, jeszcze tu pokażę, jakie ma złącza. Stan tonerków. Na tą chwilę nic nie jest do wymiany. Wydrukuję tylko raporcik. Jak ona drukuje, żeby można było od razu na żywo podejrzeć. Co można o takich urządzeniach powiedzieć? No, używane są te urządzenia w każdej firmie, gdzie tam ten druk jest, albo chce ktoś płacić bardzo tanio za druk, no bo to są urządzenia. Używa się w punktach ksero, no to siłą rzeczy ten koszt wydruku za kartkę jest zdecydowanie niższy niż przy zwykłym urządzeniu i przy lepszej jakości, bo opłaca się po prostu kupować oryginalne tonery do urządzeń tego typu, bo nie wychodzi tak drogo wcale. No, druk idealny, tak? Nie ma żadnych krech, jakichś przybrudzeń, nic. Dobra, ona ma funkcję druku dwustronnego, skanu dwustronnego również, czy ksera. O, pokażę, jak to się odbywa. O, wybieramy, że ma być na przykład, że to jest druk dwustronny i kopia, którą chcemy skserować, jest dwustronna. Zaznaczamy ją sobie. Wybieramy, czy na czarno-biało, czy w kolorze. To jest urządzenie A3, przypominam, więc można i w A4, i w A3 sobie drukować. O, proszę zobaczyć, jak ona sobie sama odwraca te kartki.
No i mamy ksero. Dobra, dwie szufladki. Można włożyć A4 lub dwa razy A4 lub w jednej szufladzie trzymać A3. I schowek na papier jest też niedodatkowy. Tutaj można sobie papierek. Wszystko czyściutkie, nie jest nic brudne. I drukarka nie ma. Ile ona ma właśnie wydruków? O, już zaczynając od tego. Ona ma przepracowane 173 tysiące łącznie, 38 tysięcy w czarnym i 135 tysięcy w kolorze. To nie są jakieś takie ilości, słuchajcie, duże. To są ilości, nawet bym powiedział, że to jest bardzo dobry stan. Pierwsze wymiany tam się jakieś za 100 tysięcy wymieni, pewnie za 100 tysięcy wydruków dopiero się pojawią jakieś tam wymiany przy drukarce, więc śmiało można drukować, nie? Na niej. Dobra, w razie pytań proszę o kontakt. Cena coś tam jest możliwa do negocjacji, ale tak w granicach rozsądku, nie? No oczywiście wysyłam paletą. Pozdrawiam. Jest jeszcze możliwość, jeżeli ktoś by miał problem z instalacją jej, to nie ma problemu, zdalnie się połączę i porobimy, nie? Pomogę w konfiguracji urządzenia. Dobra, to dzięki, pozdrawiam.